Interesujące fakty, których nauka nie potrafi wyjaśnić. Część pierwsza. Prawie każdy doświadczył ostatniego. Był kurczak o imieniu Mike. Bezgłowy kurczak, który żył przez 18 miesięcy po odcięciu głowy. Twoja prawdziwa miłość jest pierwszą osobą, która pojawia się po kliknięciu na udostępnij, a następnie kliknij Messenger, a tam znajdziesz tę osobę. Ludzki mózg. Jeden z najbardziej złożonych organów w znanym wszechświecie. Istnieje wiele tajemnic na jego temat, których nauka nie rozumie, takich jak to, jak przechowuje wspomnienia, jak generuje świadomość i jak kontroluje nasze emocje. Jeśli skomentujesz surprise, odblokujesz niesamowity nowy sekret. Emoji TikTok. Świadome sny. Są to najrzadsze rodzaje snów, w których osoba jest świadoma, że śni podczas snu. Co więcej, ludzie czują, że mają pełną kontrolę nad swoim snem. Możesz dosłownie stworzyć swój własny sen. A teraz, przed ostatnim faktem, wesprzyj nas, naciskając przycisk obserwacji, aby codziennie otrzymywać więcej interesujących treści. Poczucie déjà vu. Jest to uczucie, że już doświadczyłeś czegoś, co dzieje się po raz pierwszy. Déjà vu jest bardzo powszechnym doświadczeniem, ale jego dokładna przyczyna nie jest w pełni zrozumiała.